Joe, siemano, dzisiaj mecz nagrywamy mój. Dzisiaj, dzisiaj gramy mecz. Napiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzach piłka nożna, będę serduszkował. O Jezu, rzut karny, mamy rzut karny, dobra. Okej, jest gol, jest gol, jest gol. Chociaż raz nic nic nie zepsuli. Out dla nas. Trener Kubix. Stawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jak wam się spodoba. To nagramy kolejny odcinek, a w święta to będzie po może po trzy odcinki nagramy. Na pewno już wiem, jaki jeden odcinek będzie, tylko teraz tylko go nagrać. O, patrzcie. Ja do was coś mówię, a tutaj... Ajajajaj. Co tutaj nie ma? Ale prawie. O! Dziękuję. Kara, sfera, Czakumix. Dzięki, Kara, za wsparcie. Przed meczem do mnie napisał. Przed tym meczem no, napisał do mnie nie, na prywatnym, jak to się nazywa, na prywatnym, no tutaj na tym, na prywatnym do mnie napisał. Nawet mi łapkę zostawił, jak możecie widzieć, czyli że nam kibicuje. Super ziomek. Jest gol, Marek! Marek! Niech będzie Regina. Regina. Zmienimy zmianę już. Robimy. Let's go. Dobra, out. Dobra, zaraz będzie nasza zmiana. Fajnie, to jest mój pierwszy like od Kara. To jest mój pierwszy Serduszka dla Kary. Super ziomek. Zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Czy dobrze, czy źle. Już prowadzimy dwa do zera. G G. G G. Dobra, zaraz koniec pierwszej połowy. O, brawo! Marek strzela drugą bramki, ale on chyba miał zejść, a nie zeszedł. Tu się dzieje. O, teraz zeszedł. G G dla Marka. G G. Out. Out, wyszła, wyszła. Napiszcie w komentarzach. Przerwa. Koniec pierwszej połowy. trzy do zera. Pomi. Napiszcie na przykład, co teraz oglądacie. Na przykład oglądam Rafę, kto zna, to dobrze, a kto nie, no to szkoda. Ale bardzo fajny. I youtuber, i youtuber. O Jezus, nie wiem, czy nie był na spalonym. Nie było go na spalonym. Regina strzelił. Prowadzimy już cztery do zera. Dobrze, chłopom. Dzisiaj chłopakom dobrze idzie. I chłopowi idzie dobrze. I mamy rzut wolny, bardzo krótko zagraną, ale może coś nam to przyniesie. Aj. Brawo. Ajajaj. Ajajaj, prawie. Ale taki tak, G G. Piszcie, widzowie, co teraz robicie? Na święta spróbujemy nagrać trzy z cztery na przykład odcinki z jednego dnia. Ajajaj, no, no, no. Czy będzie dośrodkowanie, czy co? Jest dośrodkowanie. Ajajaj, bramkarz lepszy niestety. Dobra, wybicie, ale co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Czekajcie chwilę.
Jeszcze się nie do końca mecz.
Tak.
Jeszcze się kończy. Aj, prawie. Zaraz trzeba odcinek kończyć. Jutro nagramy kolejny. Koniec. I'm the winner. Koniec. Jest. cztery do zera. No, już jutro o dwudziestej trzeciej gramy. Tego filmu niestety nie nagramy. Widzimy. Teraz napisał coś Kara. Siemka. Sztonks. To skończymy dzisiaj odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji na ten kanał. I nara.